Witajcie w kuchni zaprojektowanej i wykonanej przez Studio Mebli Wach z Warszawy, należące do ogólnopolskiej sieci Max Kuchnie. Ta dwudziestopięciometrowa kuchnia jest klasycznym przedstawicielem ponadczasowego stylu. Jest połączeniem uniwersalności i minimalizmu. To przestrzeń będąca bezpiecznym rozwiązaniem na lata. Biel lakierowanych na wysoki połysk frontów przełamuje kontrastujące A G D. Piekarnik, kawiarka oraz chłodziarka side by side. Blat granitowy w kolorze czarnym pokrywa wyspę oraz strefę roboczą przy oknie. Wyspa jest równocześnie strefą do gotowania. Wszystko idealnie rozlokowane według złotej zasady kuchennego trójkąta. Zadbano tutaj nie tylko o praktykę, ale też o estetykę, umieszczając ten element ozdobny w wyspie. Płyta indukcyjna Siemens pięknie komponuje się z czernią granitu. Wyspę zakończono wygodną strefą jadalnianą, a sam stół wykonano z płyty laminowanej imitującej drewno. Z kolei to drewno idealnie skomponowano z pięknymi drzwiami osadzonymi na ścianie imitującej stylowy beton. Projektant zadbał w tej kuchni o każdy najmniejszy element. Wszystko po to, aby zachować idealne dopasowanie użytych materiałów i struktur. Tym bardziej, że pomieszczenie sąsiaduje z pobliskim salonem. Zachęcamy Was gorąco do kontaktu ze studiem Mebli Wach z Warszawy. Kontakt znajdziecie na max kuchnie kropka p l.